Zwiedza okolice.
Sponsorem programu był producent kolagenu Vital Proteins, suplementu diety na wsparcie skóry, włosów i paznokci.
Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa, aksamitna, z delikatną słodyczą. Taka właśnie jest. MK Cafe. Moja kawa.
Jelita wysyłają ci SOS? To znak, że mogą potrzebować odżywienia. Polecam Debutir Forte, innowacyjny maślan sodu. Odżywia jelita na całej długości, nawet jelito grube. Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Katar sienny? Allertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w 15 minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Big Star Mi Amor. Nowa kolekcja dostępna w sklepach, aplikacji i na bigstar.pl.
Robię porządki, wiosna idzie, będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dzwonię do Kazimierza, że w Play jest najtaniej.
Którego?
<laughs> Dolnego.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko 10 zł miesięcznie dla klientów Play.
To długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od 10 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki.
Zablokuj.
W Maxi Zoo trwa akcja Więcej za mniej. Teraz mokra karma dla psa Dolina Noteci 500 gramów za 6 zł i 74 groszy przy zakupie 12 sztuk. Więcej promocji znajdziesz w naszej gazetce. Maxi Zoo. Wszystko dla Twojego pupila.
Wybierz Doppelherz Collagen Beauty. Sekret piękna skóry, włosów i paznokci. Wymagasz więcej? Dołącz booster. Doppelherz Ceramid Beauty. Odkryj podwójną moc. I niech dzieje się kosmos. Collagen Beauty i Ceramid Beauty od Doppelherz.
Skąd wiesz, że wybór banku BNP Paribas to dobra decyzja?
Bo czuję się w nim bezpiecznie.
Jest częścią największej grupy bankowej w Unii Europejskiej.
Bo korzystam z rozwiązań, które mi pomagają. Bo go lubię.
Ty też dołącz do banku dobrych decyzji.
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
<laughs> No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od 25 lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do FRS Finanse S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom.pl, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
Sponsorem programu jest producent kolagenu Vital Proteins, suplementu diety na wsparcie skóry, włosów i paznokci.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprasza sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Mowy i znalazł do niej telefon. To co mimo pogody lubimy Francję.
Tak. Sponsorem programu był producent kolagenu Vital Proteins, suplementu diety na wsparcie skóry, włosów i paznokci.
Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Skóra pozbawiona blasku? Przebarwienia? Nowość! Garnier Vitamin C Plus. Serum z ulepszoną formułą. 4% składników aktywnych. Jeszcze wyższa skuteczność. Już w 3 dni. Promienna skóra i mniej przebarwień. Wypróbuj serum numer 1 w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Nie daj się złapać opryszczce. Heviran Comfort Max. Maksymalna dawka na opryszczkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Katar sienny? Allertec Efekt. I czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Jak znaleźć swój szczęśliwy dom? Wejdź na otodom.pl, skorzystaj z eksperckich porad i ciesz się najlepszym wyborem. Otodom. Adresujemy marzenia.
Robię porządki. Wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Realme 14X 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Podobno torebka mówi dużo o kobiecie. Ciekawe, co ta by powiedziała.
O dużo.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko 10 zł miesięcznie dla klientów Play.
To długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od 10 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki. Zablokuj.
W Maxi Zoo trwa akcja Więcej za mniej. Teraz mokra karma dla psa Dolina Noteci 500 gramów za 6 zł i 74 groszy przy zakupie 12 sztuk. Więcej promocji znajdziesz w naszej gazetce. Maxi Zoo. Wszystko dla twojego pupila.
Skąd wiesz, że wybór banku BNP Paribas to dobra decyzja?
Bo czuję się w nim bezpiecznie.
Jest częścią największej grupy bankowej w Unii Europejskiej.
Bo korzystam z rozwiązań, które mi pomagają. Bo go lubię.
Ty też dołącz do banku dobrych decyzji.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Zrób tak. Słyszysz to? To dźwięk szkliwa. Jeśli są na nim mikrouszkodzenia, to prosta droga do próchnicy. Sugeruję Biorepair pełna ochrona, która naprawia 100% szkliwa, bez fluoru.
Biorepair chroni zęby przez całe życie.
Zamień każdy moment w moment z Mokate Cappuccino.
Teraz nowość Mokate Cappuccino Zero, bez dodatku cukru.
Maybelline New York prezentuje nowy podkład Superstay Lumi Matte. Lekki jak nigdy, trwały jak zawsze. Satynowo-matowe wykończenie. Długotrwały efekt potwierdzony przez wizażanki. Wypróbuj nowość Superstay Lumi Matte od Maybelline New York.
Sponsorem programu jest producent kolagenu Vital Proteins, suplementu diety na wsparcie skóry, włosów i paznokci.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprasza sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Najprzyjemniejszy moment naszej pracy to ten, kiedy wreszcie z tej komunikacji elektronicznej, mailowej możemy przejść.
Sponsorem programu był producent kolagenu Vital Proteins, suplementu diety na wsparcie skóry, włosów i paznokci.
Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Jelita wysyłają ci SOS? To znak, że mogą potrzebować odżywienia. Polecam Debutir Forte, innowacyjny maślan sodu. Odżywia jelita na całej długości, nawet jelito grube. Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Katar sienny? Allertec Efekt i czujesz efekt. Łzawienie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Swędzenie? Allertec Efekt i czujesz efekt. Allertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii i działa już po pierwszej tabletce. Allertec Efekt. Poczuj efekt, nie alergię. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Robię porządki, wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dzwonię do Kazimierza, że w Play jest najtaniej.
Którego?
<laughs> Dolnego.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko 10 zł miesięcznie dla klientów Play.
To długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do 8 gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od 10 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki.
Zablokuj.
W Maxi Zoo trwa akcja Więcej za mniej. Teraz mokra karma dla kota Gourmet Gold 85 gramów w supercenie. 2,44 przy zakupie 12 sztuk. Więcej promocji znajdziesz w naszej gazetce. Maxi Zoo. Wszystko dla Twojego pupila.
Sponsorem programu jest producent preparatów NutriDrink dla osób starszych do odżywiania w trakcie choroby i rekonwalescencji.
Miłego oglądania życzy sponsor programu, promotor leku Senamina na problemy z zasypianiem i snem.
Niektóre nazwiska, szczegóły i zdjęcia zostały zmienione. Jak na ironię, poszukiwania rozpoczęły się w Boże Narodzenie.